Pokażę Państwu teraz, do czego jeszcze można wykorzystać prawo Hooke'a na przykładzie belki, która teraz podparta jest na dwóch cięgnach. Jedno z cięgien jest usytuowane prostopadle do osi belki, drugie pod kątem, z tym, że podany jest teraz kąt pomiędzy poziomem a linią tego cięgna. Belka narysowana z powrotem jako gruba, cięgna jako cienkie, sztywności cięgien podane są. Belka jako gruba będzie traktowana jako sztywna i nieodkształcalna w stosunku do cięgien. Oczywiście w rzeczywistości deformacja tej belki jakaś będzie, ale jest tak mała, że będziemy ją pomijać w dalszych rozważaniach. Pytanie jest trywialne, mamy wyznaczyć reakcje podporowe. Zatem standardowo przejdziemy do uwolnienia układu od więzów i po uwolnieniu układu od więzów napiszemy równania statyki. Pod beleczką przez punkty charakterystyczne poprowadzę linie pionowe w dół. Narysujemy belkę. No i do belki przyłożymy naszą siłę czynną F. To jest ta nasza siła. Z lewej strony będziemy mieli podporę A. W podporze A przyłożymy składową pionową RAY oraz składową poziomą RAX. No i teraz mamy miejsce przyłączenia obu cięgien występujących w układzie. No i teraz okazuje się, że jeśli policzymy niewiadome, mamy raz, dwa, to siłę w tym cięgnie i siłę w tym cięgnie no będziemy mieli do wyznaczenia, czyli mamy cztery niewiadome, zatem układ, o którym mowa jest, nazywa się układem statycznie niewyznaczalnym. Co się teraz dzieje z tym naszym układem w zadaniu? No, cięgno z lewej strony, jakbyśmy nie patrzyli, jest rozciągane, tak? Jeśli tu narysujemy cięgno, to to cięgno rozciągane jest siłą S i tu też taką malutką siłę S wrysujemy. To tutaj do belki muszę przyłożyć siłę S. Ponieważ mamy cięgna 2, to to będzie siła S1 i tu zgodnie z zasadą akcji i reakcji też jest siła S1. Po prawej stronie zatem będziemy mieli cięgno numer 2. Narysuję już je tutaj dalej, bo jest więcej miejsca. I to cięgno będzie rozciągane siłą S2 i tu będzie siła S2. Zatem do belki przykładam siłę S2, a tutaj musimy dorysować kąt alfa, no bo kąt alfa zadeklarowany jest do poziomu.
Jeszcze raz spojrzymy. Raz, dwa, trzy, cztery. Układ ma 4 niewiadome, a równań statyki co najwyżej możemy napisać 3. Będzie nam brakowało jednego równania, które okaże się równaniem geometrycznym. Póki co napiszemy na podstawie statyki równania statyki. W kierunku poziomym, jak dotychczas, będzie oś X, tutaj kierunek pionowy będzie oś Y. No i z sumy rzutów wszystkich sił na oś X mamy kolejno RAX. Tu dalej nic nie wchodzi i mamy później S2 cosinus alfa też z plusem. Musi być równe 0, aby układ pozostawał w położeniu równowagi. Z sumy rzutów wszystkich sił na oś Y mamy RAY od lewej strony. Dodać S1. Tak? Patrzymy na tę siłę. Potem mamy minus F. No i potem mamy S2 razy sinus alfa. Do pionu musimy zrzutować. Plus S2 razy sinus alfa i to musi być równe 0, aby układ pozostawał w położeniu równowagi. Trzecie równanie statyczne, które możemy dorysować, to jest równanie momentów względem dowolnego punktu. W tym zadaniu najwygodniej narysować jest względem punktu, gdzie jest najwięcej niewiadomych, czyli względem tego punktu A. Suma momentów względem punktu A. RAX i RAY nie wchodzi do równania, bo przechodzą przez biegun. Mamy zatem S1 na ramieniu L i kręci zgodnie z kierunkiem trygonometrycznym, czyli jest z plusem. S1 razy L. Potem mamy F na ramieniu 2L i kręci w stronę przeciwną, czyli minus F razy 2L. No i mamy jeszcze składową pionową siły S2, S2 razy sinus alfa i na ramieniu 3L też kręci zgodnie z kierunkiem trygonometrycznym, czyli plus S2 razy sinus alfa razy 3L. No i to musi być równe 0, aby układ pozostawał w położeniu równowagi. Mamy trzy równania, przypomnę, cztery niewiadome. Brakuje nam jednego równania. To równanie brakujące, równanie geometryczne, spróbujemy zanotować na podstawie deformacji naszej belki. Jeśli belka przed obciążeniem układu była pozioma, no i tu są miejsca przyczepów, cięgien i miejsce przyłożenia siły F, natomiast tu jest miejsce podparcia tego układu. To przypomnę, co powiedzieliśmy na początku zadania. Ponieważ belka narysowana jest z dość pokaźnym wymiarem przekroju poprzecznego w stosunku do cięgien, tak, które zamocowane są o tutaj w osi, to tę belkę będziemy traktować jako sztywną i nieodkształcalną. Deformować może się tylko cięgno, jedno i drugie.
Zatem jeśli nacisnę siłą F z góry, no to belka będzie chciała się obrócić jako bryła sztywna dookoła bieguna A. No i spróbujemy ten obrót narysować. Przypomnę, tak jak w poprzednim zdaniu, w rzeczywiste te przemieszczenia są bardzo małe. My je przeskalujemy, żeby ładnie nam się tutaj dawały opisać w zadaniu, co się dzieje. No i kolejne punkty charakterystyczne, tak jak i ten skrajny, przemieszczają się prostopadle do linii belki nieodkształconej. Jeśli ten pierwszy punkt nazywał się A, no to tutaj nazwiemy te punkty B, to to jest B', przemieszczenie. Miejsce, gdzie przyłożona jest siła F, będzie C, to tutaj nowe położenie jest C', no to tutaj będzie punkt D, a ten nazywa się D'. Dobrze, zatem jeśli spojrzymy teraz na nasze zadanie, to ten kawałek BB', tak, jeśli to cięgno pierwsze było prostopadłe tutaj do naszej belki tej sztywnej, nieodkształcalnej, to ten odcinek BB' jest jednocześnie wydłużeniem cięgna pierwszego. Natomiast w przypadku cięgna drugiego, cięgno drugie O tak jest usytuowane w stosunku do tej linii belki nieodkształconej. To żeby to cięgno, koniec tego cięgna znalazł się w miejscu D', to cięgno musi doznać wydłużenia. Jakiego? Ano w kierunku tego naszego cięgna. Tu taką cienką linię rysujemy jako przedłużenie tej linii belki nieodkształconej. Jeśli poprowadzimy sobie prostą prostopadłą do tej linii wydłużenia przechodzącą przez punkt D', to ta prosta prostopadła wyznacza nam odcinek, który jest wydłużeniem cięgna drugiego. O, ten odcinek jest wydłużeniem cięgna drugiego. Tutaj oznaczymy sobie delta L2. Przypomnę, że kąt alfa zdefiniowany jest od cięgna do poziomu alfa, zatem ten sam kąt alfa to jest tutaj. No dobrze, mamy teraz narysowane deformacje tej naszej belki. Spróbujemy teraz połączyć te deformacje równaniem geometrycznym. Tak jak w poprzednim zdaniu pokazywałem twierdzenie Talesa, tak i tutaj możemy skorzystać z twierdzenia Talesa. Otóż stosunek długości boku BB' do długości podstawy L będzie się miał tak samo jak DD' do długości 3L. To zapiszemy to sobie. BB' do długości L ma się tak samo jak DD', przepraszam, CC' też do 2L, ale nas interesuje DD' do długości 3L. Innymi słowy, jak obie strony pomnożymy przez L, to dostajemy, że A A' równe jest 1/3 D D'. A A', a może tutaj wyznaczymy sobie te deformacje, te wydłużenia. A A' To jest wydłużenie cięgna pierwszego. Siła w cięgnie pierwszym razy jego długość. Przypomnę, zadeklarowana jest ta współrzędna pionowa, zatem długość cięgna pierwszego jest równa współrzędnej pionowej L. S1 razy L przez sztywność na rozciąganie tego cięgna EA. I już mamy wyznaczone, ile wynosi AA'. Teraz potrzebujemy odcinka BB'. BB' odcinek połączymy sobie z wydłużeniem delta L2. Otóż BB' będzie, przepraszam, DD' będzie równe, oj, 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 tu się rozbujałem. Ten punkt nie nazywa się AA', tylko BB'. O, tutaj niech Państwo spojrzą. BB', przepraszam, już poprawiamy sobie. BB'. To teraz DD'. Co się dzieje z DD'? Ano DD' będzie równe, tak, delta L2 podzielone przez sinus kąta alfa. DD' delta L2 przez sinus kąta alfa. To teraz jeszcze potrzebujemy wyznaczyć delta L2 i uzupełnimy potem równanie. Delta L2 będzie równe siła w cięgnie drugim, nazywa się S2, razy długość cięgna drugiego. No i teraz wracamy tutaj do naszego obrazka i patrzymy. Jeśli podana jest współrzędna pionowa, a kąt między cięgnem i poziomem, to długość tego cięgna wynosi L przez sinus tego kąta alfa. No to wrysujemy tutaj do naszego równania L przez sinus alfa. No i dzielimy przez sztywność na rozciąganie, która jest taka sama jak dla cięgna pierwszego. Mamy zatem S2 razy L przez EA sinus alfa. No i teraz jeśli to wyrażenie wstawimy tutaj w to miejsce u góry, to nasze DD' będzie równe S2 razy L przez EA sinus alfa. To jest to nasze delta L2, a jak pomnożymy przez 1 przez sinus alfa, to tu możemy tylko dorysować kwadrat. No dobrze, i teraz jak już mamy wyznaczone A, B, BB' i DD', to tu możemy wrócić do naszego równania geometrycznego, do twierdzenia Talesa. W miejsce tu o B' powinno być narysowane, tak? Proszę poprawić sobie również u siebie na kartce. W miejsce BB' wpisujemy S1 razy L przez EA równe jest 1/3, a DD' było S2 razy L przez EA sinus kwadrat alfa. I teraz, drodzy Państwo, jeśli obie strony równania podzielimy sobie przez L, to to nam się upraszcza i pomnożymy przez sztywność na rozciąganie, czyli przez iloczyn modułu Younga i pola poprzecznego przekroju, to po tej stronie znika nam ta część i ta część. Ostatecznie nasze równanie geometryczne, które łączy siły w cięgnach S1 i S2, wygląda następująco. S1 równe jest S2 przez 3 sinus kwadrat alfa. I to jest czwarte brakujące równanie. Mamy trzy równania statyczne, które wcześniej zanotowaliśmy, tak? To jest pierwsze, to jest drugie, to jest trzecie. No i czwarte równanie jest równaniem geometrycznym, tak? I mając cztery równania, możemy wyznaczyć wszystkie reakcje podporowe RAX, RAY, S1 i S2. W ramach treningu prosiłbym samodzielnie rozwiązać przykład do końca. Dziękuję.